Cześć, dzisiaj dosyć specyficzny odcinek, nie będzie o stekach, ale będzie o czymś równie ciekawym, bardzo mocno związanym ze stekami i z wołowiną. Będziemy dzisiaj piec szpik kostny, zapiekać go w piekarniku. Wiem, że dla niektórych szpik kostny kojarzy się tylko z rosołem, który robiła mama lub babcia. Natomiast ja wam dziś pokażę, jak można zrobić naprawdę świetne danie, świetną przegrychę. Na pewno zaszokujecie tą przystawką swoich znajomych na jakiejś imprezie. I powiem tak, nie znam praktycznie nikogo, kto spróbował szpik kostny i mu nie zasmakował. Natomiast bardzo ciężko jest namówić ludzi, żeby spróbowali. To nie wygląda zbyt apetycznie. Wiem, że dla niektórych to będzie po prostu już za dużo. Jest to jeden z najbardziej intrygujących przepisów, jakie zdarzyło mi się robić. Zawsze robi wrażenie, każdy, kto spróbuje, po prostu jest zaskoczony tym smakiem, jak to jest dobre. Jakbyście zrobili masło o smaku steków. Mniej więcej tak to smakuje. W konsystencji jest dosyć galaretowate. Możecie taki szpik kostny dostać w restauracjach za naprawdę ciężkie pieniądze. Pokażę wam, jak go zrobić w domu. I to naprawdę będzie za ułamek tej ceny. Naprawdę polecam się przełamać i spróbować. Zabieram się do roboty.
Pierwsze, co powinniśmy zrobić z takimi kośćmi, to zamoczyć je w mocno osolonej wodzie i zostawić na całą noc w lodówce. Nie jest to krok obowiązkowy i można je od razu wsadzić na brytwankę, ale zauważyłem, że dzięki moczeniu kości w solance szpik nabiera lepszego smaku, a same kości nabierają bardziej atrakcyjnego białego koloru.
Słuchajcie, kości sobie odpoczęły w solance, w lodówce całą noc. Teraz je wyciągniemy, zobaczymy, jak wyglądają. Powinny mieć znacznie ładniejszy kolor, taki bardziej biały.
Jak widzicie, po całej nocy spędzonej w solance kości prezentują się znacznie ładniej i zaręczam, że będą też teraz lepiej smakować. Teraz tylko wycieramy je ręcznikiem papierowym i układamy na brytwance. Następnie siekamy świeży tymianek, może być też rozmaryn, jeśli chcecie, dwa ząbki czosnku, dodajemy sól, oliwę, płatki chili i czerwoną paprykę w proszku. Wszystko razem mieszamy, a następnie smarujemy nasze kości. Całość wkładamy do piekarnika nagrzanego na 200 stopni z termoobiegiem na środkowej półce i pieczemy przez około 35 do 45 minut w zależności od piekarnika.
Ok, pewnie się zastanawiacie, gdzie można kupić takie kości. My akurat te dostaliśmy od Regionalnej Wołowiny, czyli sponsora dzisiejszego odcinka. I wy także możecie kupić te kości u nich na stronie. W ofercie Regionalnej Wołowiny są nie tylko kości, ale także steki. I to zarówno takie mniejsze, jak i coś, co wygląda w ten sposób. Taki kawał wołowiny to waży kilo 200, ponad kilo 200. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak sobie radzę z takim stekiem, czyli tomahawkiem, już wkrótce na kanale film z tego. Także zapraszam do obserwowania, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie, wiecie, te wszystkie ten. Pokażę wam przy okazji technikę, jak robić taki stek gruby u siebie w domu.
To nie jest wcale takie skomplikowane, wymaga tylko troszkę wprawy. Zapraszam serdecznie, a my wracamy do naszych kości i pokażę Wam, jak wyglądają po upieczeniu. Zjemy sobie razem z bagietką i sosem chimichurri, do którego przepis macie już na kanale, także zapraszam, oglądnijcie, jeżeli chcecie. Ok, jak widzicie, wygląda przecudownie. Wiem, że niektórym będzie się robiło niedobrze od samego patrzenia na to, więc jak to jeść? Nie ma nic prostszego. Łyżeczka, świeżutka bagietka, jak masło. I możemy jeść. Smacznego. Musicie to spróbować. To jest... O, dawno tego nie jadłem. Odrobina chimichurri. Jak ktoś tego spróbuje, to się zakocha w tym daniu. Gwarantuję wam to. Cudowne. Słuchajcie, jedna sprawa. Jeżeli chcecie zrobić to danie na jakąś randkę, na spotkanie z dziewczyną, zdecydowanie nie radzę. Znam dwie dziewczyny, które lubią szpik, natomiast pozostałe nawet nie spróbowały, nawet nie były w stanie spróbować. Nie chcę generalizować, ale to jest dosyć męskie żarcie. Faceci jakoś częściej się skłaniają ku temu. Ja mam takie szczęście, że jestem z kimś, kto lubi ten szpik kostny, tak jak ja. Daria!
Tak. Mm. Mm. Mhm. Mm. Ja nie jestem francuskim pieskiem i mi trochę przychodzi to łatwiej, ale rozumiem, że ta konsystencja może być.
Konsystencja jest taka galaretowata, no nie? I to może faktycznie... No i samo to, że to jest faktycznie szpik kostny.
Ale smakuje po prostu jak dżem z wołowiny.
Tak, dżem z krowy.
Ale jak ktoś ma problem, to chimichurri jakby odświeża to danie. Nie jest takie tłuste.
Dobrze wjeżdża, nie?
Mhm. Oj, tak.
No to co? Obiadek. Polecam szczerze, spróbujcie chociaż raz. Zaręczam wam, że jeżeli spróbujecie, to nie będziecie się mogli od tego oderwać. Wchodźcie na stronę Regionalnej Wołowiny, tam są dostępne te kości, a także inne rarytasy, w tym tomahawk, którego wam przed chwilą pokazywałem. A my co? Widzimy się w kolejnym filmie, także obserwujcie kanał, zostawcie łapkę, czy jak to się mówi, subskrypcję, dzwonek, co tam chcecie. Także dzięki serdeczne, widzimy się. No my idziemy jeść.